Dzień dobry, witajcie. Tak się złożyło, że jestem już po nagraniu i zauważyłem dopiero, że nie włączyłem mikrofonu, więc niestety audio w tym materiale nie będzie zbyt dobrej jakości. Postaram się oczywiście je odszumić i zrobić wszystko, żeby po prostu nie mordowało waszych uszu. No ale nie będzie tak dobrze, jak byłoby z mikrofonu. Więc niniejszym przepraszam, ale po prostu no nie chcę nagrywać tego już jeszcze raz, bo myślę, że wyszło spoko za pierwszym razem i mógłbym tego już nie odtworzyć. Także mimo wszystko zapraszam. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jest czwartek wieczór, kiedy nagrywam to wideo i ja w ogóle już dawno powinienem być u fryzjera, bo cholernie zarosłem, albo przynajmniej powinienem grać w No Man's Sky, ale postanowiłem, że nagram materiał na temat, który chodzi mi po głowie od jakiegoś czasu, a do którego jakoś tak bezpośrednio skłoniły mnie komentarze pod moim materiałem dotyczącym Suicide Squad. Oczywiście nie tych wszystkich trollerskich, hejterskich i tak dalej, bo tymi się specjalnie nie przejmuję, ale po prostu zauważyłem tam pewien trend, którym chciałbym się podzielić i jednocześnie wyjść od tego do pewnego innego tematu. Piwo, które popijam, to Rurite, nowa propozycja od Ale Browaru. Mam nadzieję, że będzie dobre. W ogóle mam ogromny sentyment do Ale Browaru, bo od ich Rowing Jacka zacząłem w ogóle przygodę z kraftowymi piwami. Mam nawet ich szklaneczkę, która jest cholernie ciężka, ale żeby było ładnie, no to z logo i tak dalej, no to będę jej używał. Dobra, przejdźmy sobie do naszego tematu. Mianowicie pod moim materiałem dotyczącym Suicide Squad zauważyłem bardzo dużo komentarzy w stylu: film mi się podobał, film był fajny, nie zwróciłem uwagi na rzeczy, o których mówiłeś, mi się podobało. I tego typu komentarze. Także ja zauważyłem po prostu masę ludzi, którzy nie mają specjalnie wysokich wymagań odnośnie wakacyjnych filmów. Wielu z nich pisało to otwarcie, zresztą możecie sobie zerknąć pod tym filmem, jest sporo komentarzy, jak wspominałem, w tonie, że no nie przeszkadzało mi to, o czym mówiłeś, albo nie zwróciłem uwagi na te, nie wiem, cięcia, czy problemy z scenariuszem. Film mi się podobał. Więc zakładam, że po prostu jest ta duża grupa ludzi, którzy nie mają jakichś bardzo wysokich wymagań odnośnie filmu, którym nie zależy na tym, żeby scenariusz był super, żeby postacie były jakoś sensownie napisane. Dla nich ważne jest to, żeby po prostu coś się na ekranie działo, żeby coś skupiało uwagę, żeby tam były jakieś fajne sceny, żeby jakaś postać się wyróżniała, żeby film był po prostu fajny, właśnie cool. To coś, co właśnie Warner Bros. Próbowało zrobić z Suicide Squad, zabierając ten projekt Ayerowi i kombinując po swojemu. Więc i ja w tym nie widzę absolutnie nic złego. A piwo jest bardzo dobre, smakuje jak taki grapefruit w płynie, po prostu bardzo cytrusowe, bardzo orzeźwiające, bardzo goryczkowe, bardzo lekkie. Wracając jednak do Suicide Squad. Tak jak wspominałem, nie widzę w tym absolutnie nic złego. To, że są ludzie, którzy powiedzmy różnią się ode mnie, czy od innych osób, nie wiem, krytykują filmy w internecie czy coś, Że są osoby, które mają inne wymagania, mniejsze, większe, inne po prostu. Nie ma w tym absolutnie nic złego. Każdy ma swoją perspektywę, każdy ma swoje podejście, każdy ma swoje oczekiwania. I warto to zaakceptować, dlatego jak ktoś mi pisze pod filmem, że no nie zgadzam się, mi się film podobał czy coś, no to ja nie mam ani bólu dupy, ani specjalnie mi to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, fajnie, że ktoś na tym filmie, na którym ja się nie najlepiej bawiłem, spędził miło czas. Problem w tym, gdy ta ogromna rzesza ludzi zaczyna narzucać ten swój światopogląd i swój punkt widzenia jako jedyny słuszny, co się ostatnio dzieje na coraz większą skalę, no bo coraz częściej słychać o konflikcie między widzami a krytykami. A geneza tego całego zjawiska jest naprawdę dosyć prosta. No bo postawmy się w skórze osoby, która idzie sobie na taki przykładowy Suicide Squad, ogląda go, no i myśli sobie, no fajny film, dobrze się bawiłem w kinie. I oczywiście ma do tego pełne prawo. Chciałem to jeszcze raz podkreślić, żeby tutaj nikt się mnie nie czepiał. Oczywiście każdy ma pełne prawo cieszyć się jakimkolwiek filmem, każdy ma prawo do swojego własnego punktu widzenia i tak dalej. No ale taka osoba widzi ten film, stwierdza, że no był spoko, gada ze znajomymi, wszyscy mówią, że było okej, podobało im się, a potem wchodzi do internetu i widzi na przykład na Rotten Tomatoes 29%, czy tam 25%, czy ile to tam ma. No i sobie myśli, coś jest nie tak. Albo potem wchodzi na recenzję przykładowego youtubera i widzi, że jest negatywna. I myśli sobie, kurna, no coś jest nie tak. Mi się podoba, moim znajomym się podoba, a tutaj są jacyś jakieś mądrale w sieci, którym się nie podoba, więc ktoś musi mieć rację, albo ja mam rację, albo może oni mają rację, ale no ja wolę ja mieć rację, więc na wszelki wypadek mi napiszę w internecie, że się mylą i że się nie znają, albo że są przekupieni, albo cokolwiek, no bo jakoś muszą przecież usprawiedliwić to, że mi się podoba. I jakoś muszą usprawiedliwić to, że moja opinia jest inna niż opinia innej osoby w internecie. No i potem niestety musimy czytać te wszystkie komentarze, musimy też czytać o tym, że krytycy się nie znają, że się czepiają, że są opłaceni, przekupieni, nienawidzą DC albo coś w tym stylu. A to wszystko jest o wiele, o wiele prostsze. Tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak racja w tym sporze. Zarówno ja mam rację, mówiąc o Suicide Squad, że się, jak i ktokolwiek, kto mówi, że Suicide Squad jest spoko. No bo to jest kultura. Po prostu kultura jest w 100% subiektywna, jest w 100% relatywna. Zależy od tylu czynników, że nie starczyłoby czasu na wymienianie ich wszystkich. Doświadczenie, jakieś tam poglądy, odczytanie. No po prostu jest naprawdę masa, masa czynników, które sprawiają, że odbierasz dzieło kultury tak, a nie inaczej. I absolutnie nie ma żadnej różnicy w jakiejś wartości między twoim odbiorem, a moim odbiorem, a odbiorem jakiegoś profesora filmoznawstwa, a odbiorem, nie wiem, Sebka z ulicy. Tutaj przepraszam wszystkich Sebastianów, jeśli poczuli się urażeni użyciem tego losowego imienia. W każdym razie po prostu każdy ma rację w tym sporze, albo nikt jej nie ma. No bo recenzje zawsze są subiektywne, są tylko zbiorem pewnych opinii. Ja w ogóle często jako youtuber, jako osoba recenzująca filmy, Dostaję komentarze w stylu albo nie zgadzam się z twoją recenzją, więc nie wiem, łapka w dół, albo nie podobało mi się, albo coś, albo wręcz przeciwnie, no, że może nie jechać tutaj tylko tymi negatywnymi przykładami. Często dostaję też komentarze w stylu dobra recenzja, zgadzam się. Tyle, że to nie ma sensu, bo to, czy to jest dobra recenzja, czy to nie jest dobra recenzja, wcale nie wiąże się w żaden sposób z tym, czy autor komentarza się ze mną zgadza, czy nie. To powinny być zupełnie niepowiązane rzeczy. Ba, wręcz przeciwnie, uważam, że recenzje, z którymi się nie zgadzasz, są zwykle bardziej wartościowe, bo otwierają ci bardziej oczy, pozwalają spojrzeć na jakieś tam dzieło kultury z innej perspektywy, z perspektywy osoby, która ma kompletnie inne zdanie, być może inne podejście, inne spojrzenie, czegoś się zawsze można dowiedzieć, czegoś się można nauczyć. Dlatego moim zdaniem najlepsze są właśnie te recenzje, z którymi się nie zgadzasz, bo one są wówczas, jest szansa, że w jakiś sposób, powiedzmy, poszerzą ci perspektywę postrzegania jakiegoś dzieła kultury. Masa osób po prostu tego tak nie traktuje. Dla wielu osób recenzje to nie są materiały publicystyczne, które można przeczytać i coś z nich wyciągnąć, ale po prostu taki bardzo prosty i dobitny komunikat, czy film jest dobry, czy zły. A moim zdaniem recenzje już dawno temu przestały mieć taką rolę. Recenzje dawno temu przestały nam mówić po prostu, czy dany film jest dobry, czy zły, czy dana gra jest dobra, czy zła i tak dalej. No bo powiedzmy sobie szczerze, no żyjemy w czasach, gdzie wcale nie potrzebujesz recenzji do tego, żeby ocenić, czy chcesz iść na dany film, czy nie. Wystarczy, że obejrzysz trailer, poczytasz opinie znajomych na Facebooku, sprawdzisz Rotten Tomatoes, no i masz tą cyferkę, która ci coś tam mówi, no i naprawdę nie potrzebujesz czytać do tego długich recenzji w rozmaitych magazynach. Tak samo z grami. Z grami zresztą to jeszcze lepiej widać, bo masz masę gameplayów zawsze w sieci, które możesz sobie zobaczyć grę w akcji i samemu ocenić, czy chcesz w nią zagrać, czy nie. Więc moim zdaniem dawno już powinniśmy przestać postrzegać recenzję jako po prostu prostą opinię, film jest dobry, czy film jest zły i ja się muszę z tym zgodzić albo nie. Moim zdaniem recenzja to jest po prostu pewien głos w dyskusji, w takim ogólnym dyskursie dotyczącym jakiegoś dzieła kultury. I różne osoby produkują różne recenzje i są to po prostu różne głosy w jednej dyskusji. Ja w ten sposób zawsze to widziałem. Więc nigdy tego nie oceniam z perspektywy, że ktoś ma rację, ktoś nie ma racji, bo to tak jak w dyskusji, każdy po prostu rzuca argument, który jemu wydaje się bliski. No nie czytacie przecież felietonów, komentarzy, wywiadów czy czegokolwiek w prasie dotyczących, nie wiem, spraw społecznych czy politycznych po to, żeby wiedzieć, jak myśleć. Tylko po to, żeby się skonfrontować, powiedzmy, z jakimiś poglądami, je albo przyjąć, albo się z nimi zgodzić, albo się z nimi nie zgodzić, albo po prostu je przeczytać, przyjąć do wiadomości i tyle. No i tak samo powinno być z recenzjami. Powinniśmy przestać traktować recenzję tak czysto funkcjonalnie, a traktować ją po prostu jako formę literacką. Wobec tego mój pogląd jest taki, jak ja czytam albo oglądam jakąś recenzję, no dajmy na to jakiegoś filmu, To mam naprawdę głęboko w dupie, czy autorowi się ten film podobał, czy nie. No bo co mnie to obchodzi? To ja ocenię w kinie dopiero, czy ten film będzie mi się podobał, czy nie i naprawdę opinia autora na ten temat mnie kompletnie nie interesuje. Mnie interesuje natomiast, dlaczego autorowi się dany film podobał lub nie. Co go do tego skłoniło, jakie ma spojrzenie na to, bo to jest interesujące. To nam coś mówi i o autorze, i o tym, jak można dany film postrzegać, i z jakiej perspektywy na niego patrzeć. To jest naprawdę interesujące i można się czegoś przy tym dowiedzieć. I dlatego właśnie uważam, że recenzje mają znaczenie. Ale nie jako taki prosty wyznacznik, czy dany film jest dobry, czy zły, ale po prostu jako rozmowa o filmie. Jako pewien głos właśnie w dyskusji. I dlatego dla mnie o wiele bardziej wartościowe są jakiekolwiek wypowiedzi na temat filmu. Czy ja się z nimi zgadzam, czy się z nimi nie zgadzam, czy uważam je za mądre, czy za niemądre, ale jakiekolwiek wypowiedzi, które zawierają opinię autora i jakiś jego, nie wiem, sposób myślenia, jakiś jego punkt widzenia, niż te wszystkie wypowiedzi, które dostaję po prostu masowo w stylu fajny film 8 na 10, albo no nie zgadzam się, dla mnie to jest 5 na 10. No i tutaj oczywiście wracamy do tematu skali liczbowej, którą poruszałem w poprzednim materiale. I jeszcze raz tylko powtarzam, że nie cierpię skal liczbowych, nie piszcie proszę komentarzy ze skalami liczbowymi, nie piszcie tych swoich 8 na 10, 5 na 10, 2 na 10, nikogo to naprawdę nie obchodzi. Bo nikogo nie obchodzi, czy wam się film podobał, czy nie. Tak samo jak nikogo nie powinno obchodzić, czy mi się podobał film, czy nie. Mnie obchodzi, jeśli wy coś komentujecie, to mnie obchodzi to, dlaczego wam się podobał, co wam się podobało. I mam nadzieję, że was interesuje to samo, kiedy ja robię jakikolwiek materiał. No i na sam koniec kwestia, która też się z tematem wiąże i też się, powiedzmy, ta wypowiedź w tym stylu pojawiała bardzo często w komentarzach. Mianowicie co jakiś czas pojawia się ktoś, kto mówi: nie słuchaj krytyków, najlepiej po prostu iść do kina i samemu sprawdzić. No eureka, po prostu genialne, naprawdę. No jeśli ktoś by przyznawał po prostu medale za truizm, no to by była pierwsza nagroda. Jasne, zawsze najlepiej jest iść do kina i się samemu przekonać. Ale właśnie nie o to chodzi w recenzjach, by komukolwiek powiedzieć, co ma robić. Nie po to się czyta recenzję, nie po to się jej słucha, nie po to po prostu się zapoznaje z opiniami innych ludzi. Więc ten tekst jest tak bezsensowny. Jednocześnie jest prawdziwy w kontekście tego, czy chcesz, jeśli chcesz poznać film, no to jasne, idź go zobacz. Ale w kontekście w ogóle poznawania recenzji, zapoznawania się z recenzjami, to jest tak bez sensu, że bardziej się chyba nie da. Bardziej bezsensowne jest tylko wystawianie ocen liczbowych. Także co mogę powiedzieć? No, rozmawiajmy o filmach, dzielmy się swoją opinią, róbmy to w sposób ciekawy, róbmy to w taki sposób, żeby nawet jeśli ktoś się nie zgadza z twoją opinią, to chciał jej wysłuchać i był jej ciekaw. No i akceptujmy to, że ludzie mają różne zdanie. I mówię to szczególnie jako osoba, która no naprawdę codziennie styka się z komentarzami, gdzie autorzy kompletnie nie mogą zaakceptować tego, że ktoś może mieć inne zdanie. No ale taka już po prostu dola tworzącego recenzję. Więc nie zamierzam narzekać, zamierzam banować, więc Jeszcze na sam koniec taki luźny wniosek. Jestem ciekaw, jak się do tego odniesiecie. Bo jasne, jest dużo osób, którym się Suicide Squad podoba i to jest ich pełne prawo i bardzo fajnie, że się dobrze na tym filmie bawią. Ale moim zdaniem, i tak przewrotnie powiem, nie jest to dobre zjawisko. Nie jest to dobre zjawisko, że ludziom się Suicide Squad podoba, nie jest to dobre zjawisko, że póki co film całkiem nieźle zarabia. Zobaczymy, jak będzie po drugim weekendzie. Myślę, że już nie tak dobrze, ale być może tutaj powiedzmy utrzyma się dobry, dobry wynik finansowy. Nie dlatego oczywiście, że mi się nie podoba, no bo mam szczerze mówiąc gdzieś, czy ten film będzie zarabiał, czy nie będzie zarabiał, bo to nie moja kasa, ale dlatego, że, i tutaj nawiążę do tego, co mówiłem na samym początku, o czym w zasadzie tylko wspomniałem, że to będzie jasny komunikat dla studio, że warto jednak tutaj po prostu wtykać nos w sprawy reżysera, mieszać w jego projekcie, wiecie, ingerować po prostu w jego wizję. No bo tak było Suicide Squad. Ayer chciał zrobić film, czy Ayer chciał zrobić film, który będzie poważny, ponury, będzie taki bardzo brudny i to była bardzo fajna wizja. Nie wiem, czy czytaliście, jak ten film miał wyglądać według przecieków, jakie sceny wycięto. Tutaj macie linka, jakbyście chcieli się przekonać, albo tutaj gdzieś. Ale to była naprawdę ciekawa wizja. No ale przyszło Warner Bros. I stwierdziło, nie, chcemy mieć fajny, luźny film dla wszystkich, więc pozmieniamy wszystko i będzie trochę jak w Guardians of the Galaxy. No i zrobili i jak na razie masa ludzi mówi, że hej, podobało mi się. Więc to będzie, mówię, prosty komunikat dla studio, że hej, warto jednak się wpieprzać reżyserowi w jego wizję i robić po swojemu, tak jak my uważamy, no bo ludziom się wtedy podoba. No ale oczywiście na to nie ma wpływu i nikt nie ma wpływu na to, co mu się podoba, prawda? Więc to tak swoją drogą, tak trochę przewrotnie chciałem do tematu nawiązać. Dajcie znać, co wy myślicie. No i dobra, słuchajcie, tyle ode mnie w takim razie. Mam nadzieję, że coś tam ciekawego udało się przekazać. No i czekam oczywiście na wasze opinie i widzimy się już niedługo przy okazji kolejnych materiałów. Tak jak wspominałem, zaraz lecę grać w No Man's Sky. Dostałem tutaj od kochanego PlayStation Polska egzemplarz prasowy i wiem, że jestem do tyłu jeszcze z innymi grami. Słuchajcie, fokus na następną część roku od sierpnia do już grudnia jest taki, żeby ponadrabiać te gry i poświęcać więcej czasu grom. To jest mój cel na tą kolejną część roku. Mam nadzieję, że uda się go zrealizować. Mam nadzieję, że będzie dużo więcej recenzji gier. To jest taki plan, bo udało się, premiery filmowe, te najważniejsze mamy już za sobą. Udaje mi się powoli nadrabiać seriale. Oglądam teraz Mr. Robot, jest bardzo fajny. No i czas wreszcie nadrobić gry. I to, powiedzmy, jest rzecz, z której możecie mnie pod koniec roku rozliczać. Dzięki wielkie za uwagę. Polecam w takim razie jeszcze Ruride Session IPA. Smakuje jak takie lekkie West Coast IPA. Takie, wiecie, wytrawne, cytrusowe, orzeźwiające, bardzo fajne na lato, na ciepłe dni, chociaż dzisiaj akurat było zimno niestety. No i dobra, zamykam się już, trzymajcie się, cześć!